Będzie się działo, mam nadzieję. Brak dźwięku, mikrofon. Nie działa. Sprawdzam. Raz, raz, raz. A mi pokazuje, że powinno chodzić. Moment.
Nie, ja u siebie słyszę. Co wy gadacie? Wszystko jest okej. A, już jest okej. To może był poślizg. <laughs> Może... Widać mnie? Widać. Wszystkim późno w ogóle. Chciałem wcześniej, chciałem już około dwudziestej drugiej się pojawić, ale okazało się, że w miejscu, w którym byłem jestem cały czas, było. Także mieliśmy czas. Aktualnie sobie na cygaro i sekundowe klateczki. W poznaniu nierealne do złapania. A zaraz wam pokażę, jak to wygląda z dużego teleskopu i to tylko jedna klatka. Patrzcie to. Szok. Szok nie do... Jedna klatka garak. Aż mnie korci, że pójść live sobie wcześniej, ale zrobimy od nowa. Co mikrofon, co coś z kablem. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, raz. Zbiera czy nie zbiera? Rwie głos, mówicie. Tnie. Dobra, pokombinujemy z głosem trochę. Raz, raz, raz. I jeden, jeden. Raz, raz, oddalam się. Próba. Nie no, ja siebie słyszę. Wiecie co, mam odsłuch teraz na, na smartfonie? Słyszę się, jest dobrze. Raz, raz.
<laughs> Dobra, wie, wiecie co, to trochę jak taka sinusoida działa. Raz jest dobrze, raz źle. No to w końcu nie wiem jak jest, mimo wszystko będę mówił. Patrzę na wskaźniki tego, co dzieje się na narzędziu do transmisji, no to tam wszystko pyka. Moi drodzy, no to jeszcze raz. Wstępu nie słyszeliście, no to witam z terenu. Witam, to może uda mi się nawet jeszcze raz pokazać. Witam z miejsca, które jest zdecydowanie lepsze pod obserwację nieba niż nasze miejskie, poznańskie osiedla. Zaraz postaram wam się zrobić taki rzut na niebo, na to, co, co dzieje się w zenicie. Trochę chmurek idzie, więc i tak pewnie długo nie zabawimy. Podejrzewam, że maksymalnie to będzie godzinka. Kamera patrzy teraz na południowy zachód. Mamy tam trochę chmur. Dobra, od razu zrobimy próbę. Czy słychać mnie, jak podejdę sobie do kamery? Czekajcie. Tu, wiecie co, tu jest tak ciemno, że trzeba się czerwonym światełkiem doświetlać. Nie do pomyślenia w mieście, co? Dobra, ruszmy tym, tym aparatem. Tam mamy księżyc. Od północy wchodzą chmury. Szkoda. Ale tak nam się zenit prezentuje. Co się dzieje? Zastanawiam się trochę aparat. A, nie jest źle. Ale idą jednak chmurki. No, gdyby była zorza, byłaby kaplica. Zostawmy w ten sposób. Zabrałem ze sobą Wave'a sto pięćdziesiąt i naszą głowicę. Wziąłem Maca. Zobaczymy, ile uda nam się potestować. Ale się spóźniłam. Co? A live się późno, późno pokazał. No bo live się późno, e, druga koleżanka zaczął. Dopiero co się zaczął e, przed momentem. To moja wina, że tak późno. Ale niepokoi mnie ta pogoda. Idzie faktycznie od północy coś. Skręciłbyś podświetlanie ekranów do minimum. To wtedy nic nie będę widział, co się dzieje na ekranie.
Jak ci czoło świeci, musi świecić. Musi świecić, żebym cokolwiek tutaj widział w ciemnościach. Słuchajcie, tu jest e, tak ciemno. E, nieopodal mnie siedzi kolega, nie będę zdradzał kto. Słuchajcie, siedzi dosłownie pięć sześć metrów obok. Nie widzę go. Podejrzewam, że tam siedzi. E, także dawno nie byłem w tak ciemnym miejscu. Nawet w Rewalu, w którym byliśmy w zeszłym roku, gdzie było fajne niebo, nie było tak pięknie. Ważne, że mnie widzicie. Jako tako. Coś tam widzicie. O, tu, tu lepiej. Czemu używa się czerwonej lampki, a nie białej? Bo czerwona nie spowoduje takiego nagłego odzwyczajenia się wzroku od ciemności. Podobnie jak w ciemni. W ciemni fotograficznej używamy przecież czerwonego światła. Raz, żeby nie, nie zepsuć tego, co wywołujemy. Zresztą ciemnia, ciemnia to już nie modne, ale czerwień nie psuje adaptacji wzroku do, do, tego, do tych ciemności. Cześć ekipa, cześć aktywnie. <laughs> Daj posłuchać tego Volvo. O, nie, nie pierwszy jesteś, co by chciał posłuchać, ale wiesz co, nie chciałbym tutaj obudzić okolicznych wiosek. Skończyłem lot A trzysta osiemdziesiąt, live się zaczął. Witam. Myślę, że z godzinkę posiedzimy. Chyba że chmury takie najdą, że nie będzie nam dane zebrać więcej materiału. Mamy w tej chwili pięć minut materiału. Galaktyka Cygaro. Korzystamy z naszego Maca sto dwadzieścia siedem. Ja już kiedyś próbowałem tą galaktykę dawno, dawno temu upolować, ale nie z Maca przede wszystkim, tylko co najwyżej z Brasera. Powiem wam, że jestem w szoku, jak Mac sto dwadzieścia siedem radzi sobie z galaktykami. Kamera monochromatyczna podłączona z pikselem dziewiątką, więc tutaj mamy bardzo duży piksel. To pomaga w łapaniu fotonów. Dobry wieczór, Łukasz. Jakie świeczki te sprawy? Romantyzm skończył się z nastaniem automatycznych głowic Go To. Kto ma, kto ma teleskop z pokrętłami do mikroruchów, to jeszcze w romantyzm może się bawić.
Dobry wieczór. A tak to wygląda z szerokiej perspektywy. Słuchajcie, to jest pięć sekund naświetlania. E, obniżę nieco wzmocnienie, damy więcej czasu. Ach, trzydzieści, trzydzieści sekund, piętnaście na początek. Zobaczymy, co się wydarzy z obrazem po piętnastu sekundach. To akurat obraz z Samyanga sto trzydzieści pięć. Przez chwilę będzie czarno. I, i jeszcze by można dać więcej. To może do trzydziestu sekund faktycznie. <laughs> Pionierowy live, tak. Chociaż wyjazdowy był. Jechaliśmy kiedyś pod supermarket w Poznaniu, żeby lepiej widzieć Marsa i Księżyc. sto osiemdziesiąt dwie osoby nie śpi. Mamy północ? Za dwanaście minut północ. A łapek osiemdziesiąt dwa. Dzisiaj na TikToka nie nadajemy. O! Ubolewam, nie ubolewam, ale oszczędzamy trochę łącze przy okazji. Jeszcze można więcej dać mocy. Jeszcze za ciemny ten obraz. W Poznaniu już byśmy mieli mleko na ekranie. Wszystko byłoby zalane pomarańczem i taką bielą. Wiecie, ja się będę podniecał przez kilka chwil tym ciemnym niebem, bo jest naprawdę zacne. Mimo Cirrusa, który wchodzi. Ale z tym Cirrusem sobie poradzimy. O, jakby lepiej. Zróbmy live stacka z tego. Zobaczymy, co wyjdzie. A gdzie lajki? No właśnie. Teraz to widać ładnie niebo. Stary. Jest mega ładnie. Wiem, że prześwietlone te, te matryce od laptopów, ale, ale to jest wina aparatu. W rzeczywistości nie jest tak źle. Uuu, co tu się wydarzyło? Ale staka puściłem, patrzcie to. Aż się obraz przepalił. To jest... Gdzie to mamy? Tu mamy. Damy na big screena. Drobne korekty, szybciutko. Już wam to naprawiam. Balans bieli. Delikatnie skorygowany. Zobaczcie, to samo, o, tylko już na szerokich polach, korzystając z obiektywu Samyang sto trzydzieści pięć milimetrów. Żadnego guidingu oczywiście nie używam. Lecimy według tego, jak udało mi się na polarkę ustawić głowicę. No i czas na poziomie trzydzieści do czterdziestu pięciu sekund.
<laughs> Pan tańcem niech odgoni chmury. Jaki tam pan? Ale na pewno nie tańcem. Mogę, mogę mieć tylko nadzieję, że jutro tych chmur nie będzie. Albo w kolejne weekendy. Pięknie to wygląda, co? Hmm. Powiem wam tak. Aero, na ciepłą herbatkę po live'ie pozdrawiam. O, jest zimno, jest zimno. To taka wyprawa to już jest na pewno ciepła bluza, ciepłe spodnie. A z Poznania w krótkich portkach wyjeżdżałem. W ogóle, co tu się działo? Może kiedyś wam opowiem. Ale to jeszcze, jeszcze za wcześnie. Jutro silne burze. Tak, to tam nie ma szans, żeby przez najbliższe dwa dni coś obserwować. Ale duży teleskop patrzy na tą galaktykę, którą mamy wyżej, na Cygaro. Ale wiecie co, może Bodego też byśmy zobaczyli. Tego, który jest niżej. Spróbujemy wycelować. Pan kulturalniej brzmi. No dobra. Zresztą obojętnie w którą stronę mi to nie przeszkadza. Niżeli po imieniu. To, to się dobrze rodzice wychowali. Aczkolwiek mi to nie przeszkadza za bardzo. Jedna klatka. Niesamowite. <laughs> Najlepsze jest to, że ja nie zapisuję tych zdjęć. No trudno. Nie będzie pamiątek. O, to jest ta jedna klateczka. Dobra. Yy, zobaczmy, jak Bodego wygląda. Pan astronom. Zorzy widać? Nie, nie widać. Co wy gadacie? Wiecie co? Widać co najwyżej to chmury i księżyc w okolicy. Dobra, dam wam podgląd teraz na mnie, a ja zacznę przestawiać teleskopy w inne miejsce. No widzicie chmury, to ten kierunek, na który patrzy teraz kamera, to jest, to jest zachód. Zachód, północny zachód dostaje chmury. Będziemy musieli jakoś z tym walczyć. Okej. I teraz byśmy ch- chcieli na galaktykę Bodego zerknąć. No, Cirrus już wchodzi tutaj, nawet w tej lokalizacji, w której jestem. Ciężko będzie.
Daszek od Volvo. A wiecie, że jest daszek, nie? Słuchajcie, ja live'u bez daszka nie zrobię. Zawsze musi jakiś być. Już tradycja z Poznania wyniesiona. Daszek od Volvo. Dobra, dobra. Jedyne, co, co mi jeszcze wadzi, to fakt, że Max z Samyangiem nie patrzą idealnie w środek. Także będzie też trochę zabawy, żeby trafić w miejsce, w którym jest Bodego, ale powinniśmy sobie poradzić. Ha. Przytrzymam. O, sat-, jakaś satka przelatuje. Przytrzymam, może nie palcem, tylko widelcem, bo na widelcu mam mikrofon, miejsce, w którym znajduje się cygaro i w to miejsce podsunę Bodego. Normalnie kombinacje alpejskie, ale musimy jakoś to zrobić. I chyba się udało. Sprawdzam. Aha. Tylko poszła trochę w prawo. Na live view i takim szybkim podglądzie, gdzie mamy wiele klatek na sekundę, ten obraz nie jest taki idealny. To dopiero długie czasy naświetlania nam oddają, jak te galaktyki wyglądają w rzeczywistości. Dobra, mamy ją na środku. Zostawmy tak. Teraz zbieramy jedną klateczkę. Dajmy dwieście siedemdziesiąt siedem wzmocnienie, czas naświetlania. Hmm. Początek trzydzieści sekund. Zobaczymy, co się stanie. Najwyżej wybuchnie. Jeszcze jak ta pogoda wygląda. No idą chmury. Północny zachód, wchodzą chmurki. <laughs> W końcu w terenie. No w końcu, ja też się cieszę. Zajawa w plenerze. No póki tu nie przyjdą zwierzaki jakieś. Daszek, element rozpoznawczy. Talizman. Bez daszku nie udadzą się obserwacje. Wchodzi chmurczan, niestety. Nolan, niestety wchodzi chmurczan i to z każdej strony. Zobaczymy, co nam wyjdzie z tej galaktyki. Najwyżej skończymy na dwóch obiektach. No nic, chciałem was do czwartej przytrzymać. Najwyżej będziemy lecieli o wpół do pierwszej. Zróbmy live stacka. Kasujemy poprzednią galaktykę.
I czekamy na pierwsze klatki, które zjadą nam z galaktyki Bodego. W ogóle mnie widać ledwo, nie? Jakaś tam tylko twarz, która prze, przeciera się przez te ciemności. Spróbuję doświetlić czerwienią siebie. Nie. Źle to wygląda. Ale słuchajcie, to też jest dzisiejszy wyjazd. Poza tym, że live zaczął się bardzo późno, wiele, wiele godzin temu nasza przenośna stacja zasilania została zaprzęgnięta do pracy. No i zjadło dopiero trzydzieści procent zasobów. Jeszcze siedemdziesiąt procent zasobów stacji zostało. Słuchajcie, to jest dobry prognostyk, że przy tym o obłożeniu komputera sprzętem, który tu jest, mamy zapas mocy naprawdę na, na wiele godzin streama w przyszłości. To już nawet w kontekście zorzy, która może, wie, wiecie, jak się pojawi, oczywiście nie dzisiaj, ale jak się pojawi, to tak przychodzi falami, to może trwać całą nockę. Chmurczan wchodzi, nam troszkę zasłania spiralkę tej mgławi, tej galaktyki, ale posiedźmy tu. Zbierzmy więcej klatek, może się to ustabilizuje. <laughs> Widelec nieodłącznym elementem. Tak, i to zdziwienie w oczach małżonki, kiedy z szuflady go wyciągałem. Po co to bierzesz? Mu tylko na ten mikrofon się trzyma. Chmurczan sześć, sodu dwa. Do I S S live'em możemy poczekać, ale fosiczek chmury. Chmury, to jest kłopot. To jeszcze raz też na szeroko zaczniemy to zbierać. Bo tak fajnie to wyglądało. A dam czterdzieści pięć sekund. A niech ma. Ale powiem wam, że idealnie na polarną chyba jest zalignowany, bo ani się zająknie, nawet na maku, a tu nie ma guidingu. Dziwne dźwięki słyszałem, myślałem, że jakieś zwierzę idzie. Trzeba uważać w terenie. Obserwujcie, czy coś od tyłu mnie nie zachodzi. Masakra, jak tam ciemno. Gdzie pan siedzi w namiocie? Jakim namiocie? To daszek od samochodu, to daszek od Volvo.
Dobra, e, gdzie mamy podgląd z kamery? Bez Steam Decka jestem po prostu, jakbym miał dwie lewe ręce. Jak daleko od chałupy się oddaliłeś? E, kilkadziesiąt kilometrów. Dobra, czekamy na pierwszą klateczkę. trzy, dwa, zero, jeden, start. Mamy. Znów, znów te same miejsce. O, chmurczan. Chmurczan. Niestety, i to potężny chmurczan. Uważaj na wilki. Ciepło na dworze. Nie ma tragedii, ale to nie jest lato. Czuć, że to jeszcze nie lato. Oczywiście musi być gruba bluza, bez tego nie wytrzymasz. A w lutym sarny spotkaliście w terenie około dwudziestej trzeciej, jak były mrozy. Niesamowity widok, było ich kilkanaście. A potem jednego towarzysza, towarzysza zżarły. E, <laughs> to może być dwadzieścia i dziewięćdziesiąt. E, to tak pomiędzy, między dwadzieścia a dziewięćdziesiąt.